Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax i dzisiaj pogadamy sobie o gierce Lost Ark. Moi drodzy, jakie to narobiło zamieszanie na rynku. Zresztą nie pierwszy raz, bo ki- już wcześniej, kilka lat temu na koreańskim, później na rosyjskim, dopiero teraz do nas trafił Lost Ark. I powiem Wam, że kiedy gra była zapowiadana dawno, dawno temu, to naprawdę, naprawdę byłem konkretnie podjarany. To było jakoś przy okazji e, w okolicach premiery Reaper of Souls, czyli gdzieś dwa tysiące czternasty rok. E, gierka wyglądała niesamowicie i aż się nie chciało wierzyć, że taka gierka naprawdę, faktycznie wyjdzie na nasz rynek. Em, no i wyszła wiele lat, wiele lat naprawdę później. E, ale przez te wszystkie lata, no, y, ja naprawdę zacząłem sceptycznie podchodzić do tej gierki, bo coraz bardziej właśnie ona wyglądała na taką mobilkowo, em, wiecie, azjatycką produkcję, która no, do których jakby nie, nie jestem jakby wielkim fanem ich. E, bardziej wolę takie stonowane klimaty jak Path of Exile, czy właśnie Diablo, czy nawet World of Warcraft, który już jest dosyć mocno, już zahacza już o tamte rejony. To mimo wszystko ten Lost Ark wydawał mi się taki za bardzo, za bardzo M M O, za mało hack and slash i za bardzo taki właśnie azjatycki. I powiem wam, że bardzo długo się z tym szczypałem, czy próbować w ogóle, czy nie próbować. Aż w końcu, kiedy zbliżała się premiera, oczywiście wielu, wielu z was naciskało bardzo na to, żebym właśnie odpalił, żebym spróbował, żebym dał szansę, że będzie free to play, że to, że tamto. No i w końcu przy samej premierze stwierdziłem, a sprawdzimy. Aktualnie mam w grze sześćdziesiąt godzin, jestem już w endgame'ie, w takim początku, jestem w early end, <laughs> endgame'ie, tak można powiedzieć. Um, I powiem wam ym, jedno. Pierwsza, podstawowa i najważniejsza rzecz. Będę się starał tak mniej więcej na pl-, y, zaskakiwać z plusów na minusy, z minusów na plusy i tak dalej. Pierwsza, najważniejsza rzecz, która przytrzymała mnie przy tej gierce właśnie tyle godzin, pomimo masakrycznych kolejek do, do logowania się, y, to walka. Walka jest po prostu niesamowita, jest tak zajebiście zrobiona, jest tak, ten feeling walki jest tak naprawdę wykurwisty. Czujemy każde uderzenie, czujemy każde zaklęcie. Na razie grałem dwoma czy trzema klasami, dwoma dłużej, jedną troszeczkę krócej, ale grałem trzema klasami. I powiem wam, że moim Shadow Blade'em podrzucałem przeciwników do góry, ciachałem ich w powietrzu, ich ciała się rozpadały na kawałki. Te kawałki widać było, jak spadają ze skałek, jak rozpadają, jak wpadają na kolejnych przeciwników, jak ich brudzą krwią. Jak wszystko, jak spada meteoryt od mojej czarodziejki, jak wszystko wybucha pół ekranu. Yy, naprawdę to naprawdę bardzo, bardzo mocno czuć i czuje się przy tym, czuć się przy tym można świetnie, naprawdę. No, ta walka to jest coś, co naprawdę mocno, mocno, mocno przyciąga i jest jednym chyba z najmoc-, z najmoc-, jedną chyba z najmocniejszych stron, e, całej gierki. Przejdźmy natomiast do minusu, którym jest sama kampania.
Która jako tako nie jest jakaś super zła. E, historia jest po prostu taka, powiedzmy, generic. Em, przemierzamy bardzo, bardzo różne lokacje. Pomimo tego, że na przykład jesteśmy na jednym kontynencie, na jednym obszarze, mamy tam powiedzmy pięć lokacji, to one potrafią się od siebie naprawdę bardzo różnić, pomimo że są w jednym biomie. E, na przykład jest to taka, powiedzmy, w klimacie umiarkowanym, y, lesista wyspa, to na, mamy na przykład lokację, gdzie jesteśmy w pobliżu, e, w pobliżu portu i cała lokacja jest jednym, jednym dupnym portem. Potem mamy lokację, gdzie wspinamy się po górach, potem mamy lokację, gdzie jesteśmy w lesie, potem ten las jest w nocy i są zupełnie inne potwory i tak dalej. Naprawdę, naprawdę spoko te różno, różnorodne, różnorakie lokacje fajnie się prezentują i im dalej w las jest, ty, tym jest coraz lepiej, naprawdę. A za chwilę dojdę do tego, jak naprawdę hardkorowo jest różnorodnie. E, ale sama historia i samo odgrywanie kampanii troszeczkę nudzi, bo jak na początku starałem się wciągnąć w historię, oglądać te filmy, poznawać te postacie, tak później jak miałem zadania typu idź do tego gościa, pogadaj z tym gościem, pogadaj z tym gościem i do teraz do tego gościa, teraz temu przynieś to, temu tamto. Większej część, największej, największa część tej kampanii tak naprawdę to jest chodzenie i wciskanie G. Po prostu chodzenie i rozmawianie z ludźmi, którzy, których spotykamy masę, naprawdę masę postaci spotykamy w każdej lokacji nowych w-, i tylko idziemy od miejscówki do miejscówki, od teleportu do teleportu, pogadać z tym, pogadać z tym, pogadać z tym, pogadać z tym, ten z tamtym, aż w końcu nam da ktoś zadanie na zabijanie mobów. I tych mobów zabijamy w trakcie tej kampanii tak mało, że aż to boli, bo przy takim systemie walki, przy takim, e, feelingu walki, aż się chce po prostu napierdalać z tych nowych umiejętności, których co chwila coś odblokowujemy, jakieś, em, em, nową umiejętność, czy, jakiś, czy jakąś możliwość w drzewku, czy cokolwiek, to naprawdę po powiedzmy dwudziestu minutach gadania z postaciami jakimiś przechodzimy na lokację, w której mamy na przykład zabić, zebrać z mobów pięć jakichś, nie wiem, z jakichś os, jakiegoś miodu czy czegoś. Podchodzimy do grupki i w zasadzie one-shotujemy tą grupkę <laughs> i dostajemy te wszystkie pięć elementów. Tutaj nie uświadczycie takiego czegoś, że musicie znaleźć te moby, musicie je zabić, musicie, e, musi z nich to wylecieć. Nie, po prostu wchodzicie, za... w-, praktycznie zawsze jest to jedna paczka, którą robicie na strzała po prostu. Bang, jest, nie? To trochę boli. Natomiast gdzie ten, ta kampania świeci, to są dungeony, które są, oh my god, dungeony i scenaria, nie wiem, czy one się, y, czy one się dzielą na to w zasadzie w, w, tak naprawdę w gameplayu, ale God damn, ale zajebiste rzeczy tam się dzieją, naprawdę. Mamy od opuszczonych kopalni, po walki z demonami, w których w każdym dungeonie robimy jakieś inne, powiedzmy, mechaniki. Tutaj odkry-, od, od, spuszczamy wodę, że coraz więcej lokacji odkrywamy. Walczymy z hordami przeciwników, tutaj zjeżdżamy na jakichś linach, tutaj wspinamy, tutaj spadamy skądś, tutaj jedziemy kolejką górską, górską? No taką, e, takimi e, wagonikami z kopalni. Tutaj mamy ogromne oblężenie, które jest po prostu niesamowite, taki punkt kulminacyjny, można powiedzieć, kampanii w pewnym momencie. Mamy taką ogromną bitwę, oblężenie zamku, w którym bierzemy udział i jak super hero naprawdę wpadamy na mury, rozpieprzamy wszystkich, zjeżdżamy po łańcuchach i widzimy tą całą akcję, te, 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 te pociski z katapult, te pociski z balist, które rozrywają mury, to wszystko się dzieje w czasie rzeczywistym, kiedy my na przykład się napieprzamy na murach i widzimy to wszystko w tle, no po prostu coś niesamowitego, aż w końcu dochodzi do momentu, który po prostu mnie, szczena mi opadła. Mamy w, w filmiku kończącym powiedzmy mniej więcej to oblężenie, kiedy dwie armie spotykają się na polu i mówisz, o okej, albo się pogodzą, albo ktoś wyskoczy, albo coś wybuchnie i będziemy mieli do zabicia trzech mobów. Nie. <laughs> Po prostu możemy wpaść w tą całą armię i, robi, i szerzyć taki rozpierdol tymi skillami, że uff, to było naprawdę zajebiste. Później mamy dosyć fajną walkę z bossem. Walki z bossami też są całkiem przyjemne. Ale cóż, przejdźmy do minusu. <laughs> Znaczy ta kampania jest takim, no, dosyć dużym minusem, bo ona się ciągnie długo. Pomimo tego, że ma naprawdę swoje świetne momenty, dla których warto ją całą przejść, to naprawdę za dużo się rozbija o gadanie z mobem, z, z N P C-em, N P C-em tym, N P C-em tamtym, N P C-em tamtym, z tamtym i tak dalej. I no niestety to jest troszeczkę moim zdaniem no, słabe, bo jak na początku jeszcze to jakoś tam da się przełknąć, to później jest tego po prostu za dużo i po prostu już jesteśmy znudzeni i wciskamy G, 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 bo wszystko w tej grze robimy na G. Ym, i nie możemy doczekać się kolejnego dungeona. Wpada nam dungeon, super się po prostu zaczyna robić, nie? Yy, cóż, teraz przejdziemy na kolejny plus. Plusem jest to, jak ogromna jest ta gra. Ile mamy kontynentów, ile mamy lokacji, ile mamy wysp, ile mamy możliwości eksploracji, ile mamy możliwości tego, co chcemy robić po zalogowaniu się, to to jest po prostu my god. W tym momencie już mam kampanię zrobioną, już nie mam zamiaru do niej wracać, chociaż jeszcze, jeszcze nie jest tak naprawdę skończona, ale mam już odblokowane activi-, endgame activities, tak można, można powiedzieć. I tak, loguję się, mam swój statek, mogę podróżować po tym całym świecie, gdzie, gdzie mi się podoba żywnie. Robić daily questy, weekly questy, odblokowywać od wyspy do wyspy, bo już nie mówię o kontynentach z tymi głównymi lokacjami. Możemy, mamy ponad sto wysp, na którym każda ta wyspa ma swój questline, gdzie pływamy po całym morzu.
Ulepszamy nasz statek, zdobywamy z członków załogi, e, walczymy z jakimiś tam, jeszcze nie, nie, nie natrafiłem osobiście, ale walczymy z jakimiś tam potworami, strzelamy jakimiś tam e, armatami i tak dalej, możemy łowić ryby, e, możemy natrafić na sztorm, możemy natrafić na syreny, możemy natrafić na różne rzeczy, które uszkodzą nasz statek, więc będziemy musieli dobić do innego portu, naprawić. E, naprawdę dosyć rozbudowane jak na gierkę A R P G, M M O, e, możliwości pływania statkiem po całym świecie. Możemy eksplorować od wyspy do wyspy. Teraz zobaczymy tą wyspę, teraz tą, teraz tą. Każda się czymś różni, każda ma jakąś swoją małą fabułkę, e, może nawet dungeon. Niekt-, w niektórych questy na tych wyspach wysyłają nas na inne wyspy, czy tam do stolicy, przywieź to, przywieź tamto. Naprawdę jest to całkiem satysfakcjonujące i system nagradzania jest całkiem sexy. Chcemy to robić, chcemy to robić dla tych nagród. Te nagrody to są oczywiście różnego rodzaju waluty, którymi ulepszamy ekwipunek, czy mounty, skiny, cała masa rzeczy, które chce się zbierać. Ym, A to jest tylko jedna rzecz, tak? Bo się logujemy i powiedzmy pływamy ze statkiem i to mo-, możemy to robić naprawdę masę czasu, pływać sobie i po prostu eksplorować. Ale tak, mamy naszą fortecę, którą rozbudowujemy, w której kraftujemy itemy, taki player housing. Możemy to robić. Możemy iść sobie farmić, e, matsy, czyli nie wiem, ścinać drzewa, e, Boże, jak to się mówi? Rąbać i, i szukać kamieni. E, możemy polować, możemy, e, możemy łowić ryby, możemy robić całą masę rzeczy właśnie takich zbierackich, czy tam craftingowych, e, latać po całej mapie. Co jedna taka fajna rzecz, którą, taka mała, drobna, drobny szczegół, który tak zrobił, że aż się uśmiechnąłem i jak to zobaczyłem, stwierdziłem, oh shit, fajny, fajny, fajny szczegół. Rąbiemy drzewo, jak jesteśmy sami, trzaskamy po prostu toporkiem. Jak przychodzi do tego samego oso-, do tego samego drzewa druga osoba, żeby je z-, ściąć, to staje po drugiej stronie, bierzemy piłę, na-, jest taka animacja, że te dwie postacie biorą piłę i robimy moja, twoja, jedziemy, po prostu ścinamy we dwójkę te drzewo szybciej. Wow, <laughs> no to było takie, no nic to za bardzo to nie zmienia, ale jest to taki, o, fajne, nie? E, oprócz tego mamy, e, kampanię, która jest bardzo długa i powiedzmy, że w trakcie robienia endgame'u jeszcze nie mamy zrobionej całej, ale możemy tam dalej progresować tą kampanię. Mamy tak, dungeony, jakieś abyssal dungeony, walki z bossami, e, monster hunting, czyli takie, e, szukamy po mapie bossa i gracze się zbierają, żeby go ubić. E, towery jakieś, cuby, jakieś, e, e, P V P, jakieś, no cała masa jest tego, nie wszystkie nawet zdążyłem jeszcze ograć te, e, te endgame'owe act-, activity, ale ym, niektóre są fajne, niektóre mniej fajne, niektóre bardziej.
Mi osobiście dosyć fajnie przypadło do gustu taki yy, Guardian Raid. To jest coś taki a la Raid, tylko że mamy jednego bossa i musimy go znaleźć na małej mapce i go bić. Nie widzimy, ile ma życia, jest dosyć mocny i nie możemy używać mikstur przywracających życie i tylko jed-, możemy używać tylko jednego rodzaju mikstur, które tylko i wyłącznie zdobywamy z craftu, czyli nie możemy sobie ich naspamić w ekwipunku od vendora nie wiadomo ile i być nieśmiertelnym. Jest to dosyć wymagające w pewnym sensie i no, w końcu po pokonaniu tego bossa, który potem, potem ucieka po tej mapie i tak dalej, no naprawdę jest to satysfakcjonujące. Czyli na plus jakby całe, cała masa możliwości, których, które robimy podczas, podczas gry. Możemy się zalogować i po prostu robić milion rzeczy. Mamy Auction House, mamy setki rzeczy, których jeszcze ja osobiście nie odkryłem, a spędziłem w grze już sześćdziesiąt godzin ponad. Um, teraz tak, kolejny minus to jest to, że gra jest, nie jest w żaden sposób, przynajmniej po sześćdziesięciu godzinach, nie, nie spotkałem się z żadną rzeczą, która w jakiś sposób sprawiła, że o, muszę wyprostować się, siąść w fotelu i przyłożyć się do walki, czy, czy pomyśleć nad czymś, czy coś w tym stylu. Nie. Lecimy, te moby są po prostu papierowe, bossy w większości przypadków też są papierowe, po prostu mucimy kombosy na, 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 na klawiaturze i po prostu wszystko pada, jak, jak domki z kart, wszystko się rozsypuje. Yy, I to jest trochę słabe moim zdaniem. Yy, Loot, to co przedmioty wypadające nas w ogóle nie, nie są satysfakcjonujące na ten moment, przynajmniej po sześćdziesięciu godzinach gry. Yy, Wypadające przedmioty na początku ok, pokazuję strzałeczkę w górę, upgrade, klikam, ubieram, ok, będę bił więcej. Ale nie mam poczucia, że ten upgrade pozwala mi na coś więcej tak naprawdę, bo przez gra nas prowadzi w tak mocno za rączkę, że nie spotkamy niczego, co nas jest w sta-, niczego, co w stanie jest nas zabić, powalić, czy nawet jak nas raz zabije, to, no to respimy się i go zabijamy drugi raz. Ym, nie wypada żaden przedmiot, który mówi: wow, jaki zajebisty miecz, nie? Co teraz będę mógł robić z nim i tak dalej, i tak dalej. Jaki fajny efekt, jaka fajna anim-, animacja, nic z tych rzeczy. Po prostu wypada przedmiot, który ikonką się niczym nie różni od piętnastu poprzednich, które wypadły. Klikamy prawym, nasz wygląd się praktycznie nie zmienia. Yy, statystyki pokazują nam, że tam trzy procent w górę, trzy procent w górę i tyle. Nie ma żadnej satysfakcji z dropienia czegokolwiek, co jest dosyć bolesne i w tego typu gierce moim zdaniem powinno być to lepiej troszeczkę podkręcone. E, no ale jak gra polega na skinach, niestety, no to wygląd się nie będzie zmieniał, a no powiedzmy, że to była gra przeznaczona wstępnie na rynek azjatycki i oni takie coś tam lubią. Jedyne, co nam się zwiększa, to widzimy item level.
Później w endgame jest, w moim zdaniem, w tym endgame, w który ja grałem, czyli po, zaraz po kampanii troszeczkę tam aktywności porobiłem, jest nawet gorzej, bo już później nie wymieniamy sprzętu, tylko go ulepszamy, e, zdobywając waluty różne. Pod-, podchodzimy do gościa, który ule-, ulepsza nam sprzęt i wydamy, wydajemy te waluty na ulepszanie tego sprzętu, który już mamy. Później on przechodzi na wyższe tiery i tak dalej. Później pewnie są, jeszcze nie sprawdziłem osobiście, nie, nie doszedłem do tego, może później są jakieś przedmioty czy set, e, elementy zestawów, które będą nam dawały jakieś e, większe korzyści, ale na ten moment, no niestety, ja tylko i wyłącznie łażę po różnych lokacjach, zbieram waluty i potem pompuję tą walutę w ulepszanie tych przedmiotów. Jedyne, co mi rośnie, to statystyki, które nie muszą rosnąć, no bo w zasadzie wszystko, co robię, to bez problemu się samo robi, można powiedzieć, ale zwiększa się item level i później będziemy wchodzić na kolejne tiery, jakby po-, można powiedzieć, gry, end, kolejne tiery endgame'u, kolejne warstwy i p-, tam podobno jest coraz trudniej, coraz e, bardziej trzeba się skupić na tym i tak dalej. Tak więc to jest na minus. Plus to jest system e, rozwoju postaci, który jest bardzo prosty, bardzo przypomina Diablo trzy, ale jest też fajny w swojej prostocie. Nie jest aż tak jak Diablo trzy prosty i, i banalny, bo w Diablo trzy no, same nam wpadały statystyki, e, a w skillach tylko i wyłącznie wybieraliśmy sobie runkę, które wszystkie mieliśmy potem dostępne anyway, więc whatever. Tutaj mamy, odblokowujemy kolejne umiejętności od naszych klas i później, e, wbijając punkciki w te umiejętności, tak jak wbijamy na przykład w Diablo dwa, ulepszając ten, tą umiejętność, e, odblokowujemy kolejne perki z drzewka skilli, e, z-, kolejne talenty, można powiedzieć, z drzewka talentów danego, danej umiejętności, które bardzo mają zajebisty wpływ na gameplay i to mi się bardzo podoba. W zasadzie z każdego skilla, każdy skill możemy zmienić sobie po swojemu, żeby zadawał obrażenia od ognia, od tego, od tamtego, żeby zamrażał, żeby stunował, żeby robił to, żeby robił tamto, żeby był, e, kastowany, żeby był, e, od razu, żeby od razu po wciśnięciu uderzał, żeby przytrzymując zadawał większe obrażenia, żeby kastując go przez dłuższy czas zadał większe obrażenia. No jest tego dosyć dużo, fajnie można sobie pod siebie, y, zbudować build. Umiejętności jest dużo, wariacji tych umiejętności też jest dużo, zdobywamy różne ultimate'y później, e, awakening skille później odblokowujemy, no robi się coraz ciekawiej. E, z każdym poziomem możemy coś tam sobie wbić, coś tam sobie ulepszyć i to jest naprawdę satysfakcjonujące. Na coś, co może być dla wielu osób minusem, dla mnie jest, ale da się to przeżyć, jest to, że to jest mocno azjatycko flavored game, czyli No, wszyscy goście wyglądają jak księżniczki dosłownie. Wszystkie laski latają w skąpych ciuszkach w większości. Piszczą, jęczą, latają za nimi króliczki, latają wróżki. Yy, Po miastach łażą, latają ludzie na jakichś wróżkach. Jest cała masa tego kolorowego, takiego mocno bajkowego bullshitu. Nie mówię, bo są miejsca, gdzie jest naprawdę mrocznie, klimatycznie, fajnie, jest krwawo, jest badassowo, jest kozacko, ale ta gra to... O, skończyło mi się miejsce na karcie pamięci, jak mi przykro. Niestety teraz będziecie patrzyli z tej kamery. E, ta gra to wielki miks wszystkich, można powiedzieć, e, e, biomów, wszystkich stylów i tak dalej, bo mamy tak, pustynię, mamy, mamy dark fantasy, mamy high fantasy, mamy jakieś smerfy, cholera jasna, mamy y, cyberpunka, mamy, y, mamy jakieś lodowe krainy, mamy jakichś wikingów, mamy jakichś średniowiecznych rycerzy, mamy demony, mamy demony, które są badasowe i wyglądają jak demony, a mamy demony, które wyglądają jak klauny. Y, cała, cała, cała masa przeróżnych, no każdy znajdzie coś dla siebie, ale każdy będzie musiał też strawić bullshit, którego nie lubi <laughs> tak naprawdę. No u mnie na przykład e, e, bardzo podobała mi się jeden kontynent, który był stricte azjatycki, jak Mists of Pandaria, tylko że bez pand, to znaczy po prostu e, był taki Ghost of Tsushima vibe tam, wiecie, e, lokacje śliczne, te powiewające e, na, na wietrze płatki wiśni, naprawdę no, super. Ale były też lokacje właśnie takie cyberpunkowo, yy, nie Frostpunk, czemu mi ciągle ten Frostpunk przychodzi do głowy? Yy, steampunk, o, steampunkowe, które już były według mnie nudne. Bardzo przypominają mi niektóre lokacje grę Septerra Core. Kto kojarzy taką gierkę, to dajcie znać w komentarzu, czy wiecie, o co mi chodzi. Yy, Ale mieli, miałem, mieliśmy też wyspę, na którą docieramy i w, na której mieszkają malutkie takie ala smerfy, takie wróżki małe, małe takie hopki, można powiedzieć, hobbici tego świata. Yy, I na początku ech, bardzo ciężko mi było to przetrawić, ale później jest taka mechanika, że nas zmniejszają do wielkości takiego, takiego mokoko chyba oni się nazywali, czy jakoś tak. I po prostu widzimy świat ich oczami. Lokacje są zaprojektowane świetnie. Widzimy te y, elementy naszego codziennego życia w takiej dużej skali. Na przykład biegamy po wielkich monetach, biegamy po, po, wśród traw i bijemy się z mrówkami i tak dalej, i tak dalej. Y, I to jest, lokacje są zrobione świetnie. Grafika jest przecudowna, wygląda w większości miejsc, większość lokacji wygląda po prostu przecudownie, prześlicznie y, i naprawdę jest na czym oko zawiesić.
Um, widzę, że już, przeszedł, już y, podział plusów i minusów się mi gdzieś tam pogubił, bo się rozgadałem, a dawno nie nagrywałem. Niestety y, dosyć popularna choroba mnie łapnęła jakiś czas temu i dalej się z niej zbieram troszeczkę. Um, kolejną rzeczą, która jest takim, um, można powiedzieć, minusem i plusem, to jest właśnie też to, jak ta gra jest wielka i jak wiele rzuca w nas rzeczy cały czas. Jeżeli wszystko klikamy i czytamy na bieżąco, to oczywiście teoretycznie ciężko się pogubić, bo e, oprócz main questów, pobocznych questów i tak dalej, i tak dalej, mamy też te guide questy, czyli mm, linie questów, które przeprowadzają nas za rączkę przez mechaniki gry, ale jest tego tak dużo, że po jakimś czasie zaczynamy to olewać. Mówimy, dobra, sprawdzę to później, dobra, to też sprawdzę później, to sprawdzę później, to sprawdzę później i później właśnie no robimy sobie misję A, B na jakiejś tam wyspie i dropi nam waluta, którą nie wiemy gdzie wydać, nie wiemy co z nią zrobić, yy, szukamy, googlujemy, aha, okej, dobra, to musimy nazbierać tyle i tyle, żeby coś z tego mieć. Wchodzimy na kolejną wyspę, tam kolejna waluta, na kolejną wyspę, tam kolejna waluta, kolejne przedmioty z kolejnej mechaniki, jakieś runy, jakieś engravingi, jakieś książki, jakieś, ym, jakieś masa mikstur, petard, jakiegoś czegoś i nie wiemy, jest tego tyle nam rzucane cały czas w twarz, że potrafi to naprawdę przytłoczyć. Yy, ja po prostu odpuszczałem wszystko, starałem się te na, naprawdę podstawowe mechaniki, takie jak craft, czy zbieractwo, czy, czy, czy ten, starałem się na nie zwrócić uwagę, ale później im więcej tego było, no to naprawdę ja chciałem przejść już tą kampanię w końcu i zobaczyć ten endgame, czy będzie warto się w to wszystko zagłębiać. I na ten moment jestem zdania, że Lost Ark, pomimo tego, że ma swoje minusy dosyć mocne, to naprawdę jest grą wartą uwagi, wartą odpalenia i pogrania. Bez dwóch zdań, moim zdaniem, bez dwóch zdań, moim zdaniem, um, warto sobie ją pobrać, bo jest darmowa w stu procentach, można powiedzieć. Um, kampanię, czy te sześćdziesiąt godzin, bez problemu sobie przejdziecie i będziecie się dobrze bawić, nie wydając ani złotówki. W endgame'ie też możecie się dobrze bawić, nie wydając ani złotówki. However, jest to gra, za którą można kupować power. Nie znaczy że to, że ym, mamy turbo jakąś nie wiadomo jaką przewagę, y, pompując w grę mega, mega pieniądze, ale są mechaniki i waluty, które można kupować za prawdziwe pieniądze, które mają wpływ na naszą postać. Wszystko oczywiście możemy sobie wyfarmić.
W dosyć sensowny sposób. Póki co, jeżeli chodzi o mnie, to może inaczej, nie chciałbym wyrokować, jak ten system pay to win dokładnie działa, bo się w niego jakoś super nie zagłębiłem. Mogę wam powiedzieć tyle, że po sześćdziesięciu godzinach nie poczułem tego, żeby jakoś mnie to bolało. Czy później, po sześciuset godzinach to będzie dawało się we znaki, osobiście nie mogę wam powiedzieć i nie jestem pewien. Specjalnie zaglądałem na filmy innych youtuberów, co sądzą o tym systemie pay to win niby, bo dużo osób w komentarzach zarzuca, że to jest pay to win i tak dalej, i tak dalej. To większość z nich mówi, że to nie jest taki prosty temat, że to jest pay to win albo nie. Ma mechaniki, które wpływają na, yy, które mogą wpłynąć, ma płatności, które mogą wpłynąć na siłę postaci, ale yy, w żaden sposób nie jesteśmy, nie, nie, nie mamy yy, żadnej, żadnego paywalla, o. Nie stajemy przed jakąś barierą, nie mamy czegoś takiego, że e, okej, na następny poziom wbijemy za trzysta sześćdziesiąt godzin, albo klikamy, że dwanaście godzin czekania, ale jak wydamy dolara, to to już będzie godzina czekania, albo że zaraz, nie? Na razie się z takim czymś nie spotkałem i jest to system pay to win, który jest w wielu innych grach podobno, które nie są uważane za pay to win, tak więc ciężko mi jakoś specjalnie się określić. Ja tutaj takie moje first impressions wam daję, jak na razie gierka mi się podoba i póki co będę sobie grał, będę sobie do tej gry wracał, co jest bardzo dużym plusem moim zdaniem, to jest to, że po przejściu głównej kampanii jedną postacią, wbicie tego endgame'u, dostajemy dwa tokeny na y, boosty postaci, to znaczy możemy sobie zboostować od razu, a nawet dalej w progresie, dwie kolejne postacie, dwie kolejne klasy, co ja sobie zrobiłem na razie czarodziejką sobie gram, bo przez te pięćdziesiąt godzin przechodzenia kampanii, czy tam trzydzieści, znudził mnie trochę ten mój Shadow Blade, czy tam Blade Dancer, nie pamiętam, ta moja klasa. I chciałem sprawdzić sobie czarodziejkę i czarodziejką gra mi się super, oprócz tego, że animacja biegania mojej postaci to jest tak, to jest naprawdę masakra. Jej transmogi to też jest masakra. Mam nadzieję, że będę mógł zdobyć jakieś inne skiny na, te, na tą sukienkę <laughs> od mojej czarodziejki. A jak gra mnie naprawdę wciągnie, to nawet jestem w stanie kupić jakiś inny skin, żeby tylko tego nie widzieć. Chociaż chciałbym, chociaż najbardziej bym chciał zmienić animację biegania, która po prostu jest, no, bardzo, bardzo azjatycka, <laughs> można powiedzieć. Cóż, to by było na tyle w moich pierwszych, co, pierwszym co sądzę o Lost Ark. E, gier, w gierkę na pewno będę sobie dalej pykał, będę sobie uruchamiał, może będą jakieś gry z widzami, na pewno na streamie sobie uruchomię też nie, niejednokrotnie jeszcze. E, będę sobie tam rajdował, będę sobie tam ulepszał ten gier, ale nie, nie widzę siebie na ten moment rzucającego się na to jak na Diablo cztery, czy jak na World of Warcraft, czy jak na Overwatch swojego czasu. Nie mam takiego super wow, ale gra, codziennie mi wstaję rano z myślą o tym, co ja tam dzisiaj będę robił, co ja tam dzisiaj wydropię. Nie, jest to po prostu fajna, przyjemna gierka.
która ma naprawdę mm, ogromne zalety, ale przy tym, że ma też swoje wady, no nie jest jakaś, nie jakoś nie overhypuje się nią, tak naprawdę, jakoś bardzo mocno. Tak więc na, na, na pewno polecam, na pewno mm, polecam sobie sprawdzić, ściągnąć, pobrać, pograć. Wydaje mi się, że nie będziecie jakoś mocno zawiedzeni, na parę rzeczy trzeba będzie po prostu przymknąć oko i będziecie się bawić dobrze. To by było na tyle, dajcie znać, co o tym sądzicie, dajcie znać, co sądzicie o gierce. Nadciągają kolejne filmy, mam pięć odcinków nowej serii nagrane i zmontowane, będą się pojawiały co tydzień. Co to będzie za seria? Zgadujcie w komentarzach. Do następnego. Pa, pa!